W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. I z duchem Twoim. Drogie dzieci, spotykamy się w jednym z najważniejszych dni w waszym życiu, bo to dzisiaj, za chwilę, dotkniecie samego Boga. Tego Boga, który stworzył cały świat, każdego z nas, wszystkie zwierzęta, cały kosmos. Ten Bóg, który podtrzymuje cały świat w istnieniu, ten Bóg będzie dzisiaj w was. Tego Boga przyjmiecie do swojego serca. To niepojęta dla nas chwila, niezrozumiała, dlatego chciałbym, żebyście ze czcią i powagą tę chwilę przeżyli. Skoro jej nie rozumiemy do końca, nawet przesadzajmy w pobożności, w powadze, w przeżywaniu tej chwili. A żebyście tę chwilę jak najlepiej przeżyli, poświęcę was święconą wodą, a żeby was oczyścić, obmyć z najmniejszej nawet niedoskonałości, nawet z najmniejszego grzechu. A teraz, żebyście dobrze przeżyli ten wielki dzień w swoim życiu, poproście swoich rodziców, ażeby wam pobłogosławili na tę chwilę. A teraz zapraszam was wszystkich do domu Boga na Jego świętą ucztę. Zapraszam.
Panie Jezu, przed wielu laty przekazałeś apostołom w wieczerniku polecenie łamania chleba na Eucharystii. Pragniemy być wierni Chrystusowi, który jest drogą, prawdą i życiem. Dlatego jesteśmy tu razem w kościele parafialnym. Chcemy spotkać się z Panem Jezusem, usłyszeć Jego słowa i umocnić się. Dziś w sposób szczególny na ten dar chleba życia wiecznego czekają nasze dzieci z klas drugich, które po raz pierwszy przyjmą Pana Jezusa w Komunii Świętej, o udzielenie której zgromadzeni tu rodzice wraz ze swoimi dziećmi pokornie proszą.
A teraz wychwalajmy Boga za Jego dobroć, za to, że chce być nas tak bardzo blisko.
Chwała na wysokości Bogu,
A na ziemi pokój ludziom dobrej woli.
Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię. Dzięki Ci składamy,
bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba, Boże Ojcze Wszechmogący.
Czytanie z Księgi Dziejów Apostolskich. Gdy liczba uczniów wzrastała, zaczęli heleniści szemrać przeciwko Hebrajczykom, że przy codziennym rozdawaniu jałmużny zaniedbywano ich wdowy. Dwunastu, zwoławszy wszystkich uczniów, powiedziało: nie jest rzeczą słuszną, abyśmy zaniedbywali Słowo Boże, a obsługiwali stoły. Upatrzcie zatem, bracia, siedmiu mężów spośród siebie, cieszących się dobrą sławą, pełnych ducha i mądrości. Im zlecimy to zadanie. My zaś oddamy się wyłącznie modlitwie i posłudze słowa. Spodobały się te słowa wszystkim zebranym i wybrali Szczepana, męża pełnego wiary i Ducha Świętego, Filipa, Prochora, Nikanora, Tymona, Parmenasa i Mikołaja prozelitę z Antiochii. Przedstawili ich apostołom, którzy modląc się włożyli na nich ręce. A Słowo Boże rozszerzało się, wzrastała też liczba uczniów w Jerozolimie, a nawet bardzo wielu kapłanów przyjmowało wiarę. Oto Słowo Boże.
Mamy nadzieję w miłosierdziu Pana. Sprawiedliwi radośnie wołajcie na cześć Pana. Prawem przystoi pieśń chwały. Sławcie Pana na cytrze, grajcie Mu na harfie o dziesięciu strunach.
Bo słowo Pana jest prawe, a każde Jego dzieło godne zaufania. On miłuje prawo i sprawiedliwość. Ziemia jest pełna Jego łaski. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy czekają na Jego łaskę, aby ocalił ich życie od śmierci i żywił ich w czasie głodu.
Czytanie z pierwszego listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi, zbliżając się do Pana, który jest żywym kamieniem, odrzuconym wprawdzie przez ludzi, ale u Boga wybranym i drogocennym. Wy również, niby żywe kamienie, jesteście budowani jako duchowa świątynia, by stanowić święte kapłaństwo dla składania duchowych ofiar przyjemnych Bogu przez Jezusa Chrystusa. To bowiem zawiera się w Piśmie. Oto kładę na Syjonie kamień węgielny, wybrany, drogocenny, a kto wierzy w niego, na pewno nie zostanie zawiedziony. Wam zatem, którzy wierzycie, cześć. Dla tych zaś, co nie wierzą, właśnie ten kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się głowicą węgła i kamieniem upadku i skałą zgroszenia. Ci nieposłuszni słowu upadają, do czego zresztą są przeznaczeni. Wy zaś jesteście wybranym plemieniem, królewskim kapłaństwem, świętym narodem, ludem Bogu na własność przeznaczonym, abyście ogłaszali dzieła potęgi tego, który was wezwał z ciemności do przedziwnego swojego światła. Oto Słowo Boże.